Brum, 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 brum. Ale tutaj ten trawnik wyrósł ostra ostatnio. Sąsiadom nawet ścinam ten trawnik, bo widzę, że oni tutaj nie dbają o ogródek. Dobra, okej, zetnę im wszystko tutaj. Chwila, ale kto to jest?
Siemanko widzowie, jestem Laki YouTube, Laki Minecraft i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak prankuję dzisiaj sąsiada.
Ale jak, jak, jak Laki?
<laughs> Ale będzie śmiesznie, ale będzie śmiesznie, zobaczcie.
Przecież, przecież, przecież ja jestem Laki. Ej, tam, tam jest... Co? Kto to w ogóle jest? Ej, chwila, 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 bo ten koleś ogólnie wygląda na... Była ściana i nie ma. Chwila, kto to jest? Ktoś tutaj...
Wow, zobaczcie widzowie, widzieliście to? Ale jestem pranksterem, normalnie nie uwierzycie.
Ej, chwila, kim ty jesteś w ogóle, bo przecież ty wyglądasz jak ja. O co tutaj chodzi? Czemu ty jesteś mną?
Ej, to ja jestem prawdziwym Lakim.
Nie, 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 nie.
Ty, co ty tu robisz? Czemu jesteś moim sobowtórem? O co tu chodzi?
Ej, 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 bez przes...
Ej, nagrywam filmik, właśnie mi przeszkadzasz.
Ej, bez przesady, słuchaj, nie, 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 ej, słuchajcie, on się po mnie podszywa, ej, weźcie tą kamerę, ja ci, ja muszę wziąć tą kamerę, ej, słuchajcie, ludzie, o, jakiś, jakiś sobowtór po mnie, pode mnie się podszywa, ej, słuchaj, uciekaj stąd, raz, dwa, trzy.
Patrz, to jest właśnie mój sobowtór, Laki, o co tu chodzi? To się pode mnie podszywa. Nieprawda, to ja jestem prawdziwy, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, to ja jestem prawdziwy.
Nie, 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 ej, ja cię nie,
Dobra, słuchaj, patrz, patrz, trzymaj, obejrzyj sobie wszystkie pranki, jakie ci nagrałem w twoim imieniu, ale będzie normalnie, zobacz jak cię wkopałem. Tak naprawdę, ty robię to wszystko specjalnie, żeby ci tutaj zagrozić, robię same takie same psikusy, dla, żeby pokazać ludziom, jaki ty naprawdę jesteś Laki.
ale jesteś, ale czemu taki jesteś? O nie, o nie, ty nie jesteś prawdziwym Laki, szybko uciekaj stąd. E, słuchaj, koś, koś trawnik, ale, ale nie rób mi psikusów jakichś, słuchaj, my nie możemy tak działać, nie możemy tak działać.
Idź sobie obejrzyj lepiej te filmiki, co tam i zobacz, co ja tutaj nagrałem. Spokojnie, mam jeszcze kopię, nawet jak to zniszczysz, tą płytkę, to i tak to nic nie zrobi.
Dobra, idę.
Patrzcie, teraz zrobię takiego psikusa, widzowie. Wezmę tą super furę, o tak, i podmienię mu na takiego, takiego starego grata. <laughs> Ale dobre to jest, co? Dobra, słuchajcie, kolejny prank, kolejny prank. Teraz zniszczę sąsiadowi tutaj wszystkie kwiatki z ogródka. Patrzcie, patrzcie, ale się sąsiad zdziwi i zasadzę mu zaraz dżunglowe wielkie drzewo. Dobra, tu już, już mu daję drzewo, patrzcie, patrzcie. Sadzonki, sadzonki tu daję. O, o, tu patrzcie teraz, co się sąsiad zdziwi. Dobra, idę na górę teraz na dach i zaleję mu cały dach wodą. Dobra, tutaj jestem już na górze. Czy teraz robię sąsiadowi? Tutaj całe wszystko w wodzie, wszystko w wodzie mu daję, ale będzie miał powódź w domu. Się nieźle zdziwi, jak mu wszystko zaleje. O, dobrze, ale jestem pranksterem, najlepszy prankster w całej okolicy.
O, to tu jest mój świątecznie ozdobiony dom. W takim razie wchodzę. Ej, słuchajcie, coś dostałem ogólnie od, od jakiegoś, yy, od swojej, od jakiegoś z, z ziomeczka. O, patrzcie, to. Video jakieś nagrane. O, puszczam to, puszczam to. Zobaczymy, co tu jest nagrane. Chwila, zabieram, aha. Hy.
O, ktoś do mnie dzwoni. Chwila. Halo? Ktoś do mnie dzwoni. Ko...
Otwierać, otwierać!
Halo? O, dzie...
Laki, jesteś zatrzymany, jesteś zatrzymany.
<gasps>
Musisz iść ze mną.
Ale, panie policjancie, ale, ale ja nic nie zrobiłem złego.
Jesteś zatrzymany za pranko, za prankowanie mieszkańców tego miasta. W bardzo niewłaściwy sposób. Jest tyle skarg na ciebie. Słuchaj, trzeba to załatwić teraz jakoś i musisz iść teraz ze mną. Ja tak...
O nie, panie policjancie, nie wierzę, ja nic złego nie zrobiłem, proszę mi nic nie robić.
Siadaj do auta, Laki, wszyscy wiedzą, wszystko jest teraz na YouTubie nagrane. Każdy, każdy kto oglądał, my wszystko wiemy teraz. Spokojnie, nie uwinie się od tego, nie, nie spodziewaliśmy się, myśleliśmy wszyscy, że jesteś dobry, ale jednak widzę, się mocno zdziwiliśmy.
Ale chwila, może to nie ja, ja widziałem jakiegoś w ogóle podobnego znajo-, ty, typka, ogólnie jak, jakiegoś, jakiegoś człowieka podobnego do mnie, to nie ja byłem.
Słuchaj, nie tłumacz się, każde wytłumaczenie jest dobre, ale my w nie uwierzymy. Dla takich gagatków jak ty, to słuchaj, to ty takie, mamy takie więzienie.
<gasps> Ale...
Więc chodź, wchodź tutaj, zapraszam do środka, proszę pana.
No dobrze, dobrze, proszę pana, ale ja naprawdę mówię, że nic złego nie zrobiłem, to był mój sobowtór.
O nie, to nie był żaden sobowtór, jak mówiłem, nie uwierzę ci w to. Posiedzisz sobie tutaj dwadzieścia cztery godziny za to, co zrobiłeś.
Oj, ja nic złego nie zrobiłem, naprawdę, dobra, ja zaraz tutaj dzwonię do swojego prokuratora, adwokata i tak być nie, było, nie może. Nie no, ja zaraz tutaj naprawdę...
Żegnam, żegnam.
O, chwileczka, pomóżcie mi się wydostać z tego. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Obowiązkowo, obowiązkowo. Zaraz mu-, muszę się stąd wydostać. Chwila, dzwonię do grubego. Znaczy dużego. Duży, duży, ty, słuchaj, mam problem, dawaj tutaj. Lakuś? To ty?
Halo, tato! Co ty tu robisz?
Zrzuć mi jakieś, yy, te, zrzuć mi jakieś drabinki, żebym stąd wyszedł, Lakuś. Weź, zawołaj dużego, bo ja już tutaj nie wytrzymam, już tutaj nie wytrzymam, szybko, szybko, szybko.
Ci otworzę, co? Dobrze, zaraz duży, zaraz duży przyjdzie.
Ja cię, wyobrażacie sobie to? Ja nawet nie wyobrażałem sobie to, że ktoś tutaj mnie wsadzi do, do jakiegoś tunelu. Nie, ja już kopię zaraz tutaj e, dołek, tutaj, e, no jakiś tunel wykopię. Halo, duży!
Laki, Laki! Ej, co ty tu robisz? To ty Lakuś mnie zawołał, żebym ci pomógł.
Wydostań mnie stąd teraz, dwa, trzy, mordo, ja nie mogę tutaj czekać. Tu jakiś policjant mnie w-, w-, wezwał, bo jakiś sobowtór ogólnie na mieście robi jakieś złe rzeczy za mnie, ale to nie ja.
Co ty gadasz? Dobra, wyjaśnimy to jakoś, dobra, już ci tu otwieram. Już masz, trzymaj. Czekaj, mam drabinki dla ciebie. Już ci daję, słuchaj, Laki.
O, super. W końcu.
Mój ziomeczku, już, już ci tu otwieram. Dobra, masz, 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 słuchaj, trzymaj. I wychodź.
No dzięki, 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 okej. Dobra, super. Wszystko jest w porządku.
Słuchaj, ja muszę lecieć, muszę lecieć do domu lekcję odrobić, dobra?
Dobra.
Sorry, niestety nie pomogę ci, więc mam nadzieję, że uda ci się stąd jakoś wyjść.
Yy, Dam radę, dam radę, spokojnie. Już mam, słuchajcie, mam ogólnie od dużego drabinki. Ja, ale ten duży mój znajomy zawsze mi pomoże. Wydostać się z takiego tunelu, to, to nie jest byle co. Dobra, okej. Okay. Teraz tylko dostać się do domku i wszystko będzie dobrze. Już wracam sobie do domku, już mam...
Dobra, no trzeba iść do tego domu, ale nie, jednak zawracam, jednak zawracam. Słuchajcie, trzeba na początku iść do sklepu z ubraniami, żeby się przebrać. Tak nie może być, tak nie może być. Ej, jeśli, jeśli ktoś mnie zobaczy w tym ubraniu, to nie będzie zbyt wesoło. Halo, halo, czy ktoś tu jest? Czy ktoś jest w tym sklepie? Halo, proszę pana, s-, s-, w sklepie z ubraniami, czy ktoś tu jest? Hmm, nikogo tutaj nie ma. W takim razie wybieram ciuszki. Dobra, ubieram się w kamizelce, w kamizelkę. Szybko, pak. Wow. Ale ubrałem sobie kamizeleczkę. Hmm, ale super.
Halo, pomocy, topię się, topię się.
Gdzie się... Ktoś się topi.
Halo, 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 pomocy.
Chwila. Chwila. Ej! Co się z panem dzieje? Chwila, co się dzieje tutaj?
E, gul, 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 o, o, pom, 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 pomocy, pomocy.
O nie, szybko, trzeba go uratować. Ja laki mam kamizelkę, ja mam ogólnie yy, ten. Yy, proszę pana, ja już tutaj pana wyciągnę, spokojnie, nie ma problemu, nie ma problemu.
O, kto tu?
Proszę wynurzać się.
O, dziękuję. O, o, o Jezu, o Jezu, dobra, o, dziękuję. O, już prawie tutaj utonąłem. Wie pan co? Ja tu skoczy...
A czemu pan nie nosi kamizelki ratunkowej? Przecież to jest najważniejsze w ogóle, jak się nie umie pływać.
Ale wie pan co? Tak patrzę, nowy basen otworzyli, to mówię, wskoczę sobie i wskoczyłem, a przypomniał mi się, że nie umiem pływać, jaki głuptas ze mnie. No nie mogę normalnie po prostu.
Ojejku, proszę pana, pan, pan nie...
Dziękuję panu bardzo, że pan mnie uratował. O, dobra, wstanę już. E, wie pan co? E, wie pan co? W zamian, że pan tutaj uratować, może tu pana do siebie na obiad zaprosić, co? Co pan myśli o tym?
Na obiad? A gdzie pan mieszka? Gdzieś tu blisko?
No obiad, no. Tak, blisko, blisko. E, Proszę za mną tutaj. E, Moja żonka też przygotowała, ale akurat w pracy jest. Akurat w pracy jest.
Wow, a proszę pana, ja pana przed chwilą poznałem, a co dzisiaj na obiad?
E, Dzisiaj na obiad spaghetti jest, proszę pana. Mam nadzieję, że pan lubi spaghetti.
No oczywiście, chwilkę, ale pan poczeka, pan poczeka, bo...
Dobrze.
Ale strasznie muszę iść do toalety. W którym kierunku jest toaleta?
E, Tu po schodami na górę i tam od razu po lewej stronie.
Aha, z, kola, z schodami na górę i po prawo od razu. Chwila, co tu jest? Pokój transformacji? Ja chciałem iść do toalety. Czy to jest jakaś toaleta, czy to, to jest po, pokój transformacji? Co tu jest napisane? Zmiana w laki? Chwila, chwila. Czy to jest mój sobowtór, który robił złe rzeczy? O nie, o nie, to wszystko pana tego wina. Laki, Laki, to nie ty, to nie ty. Oj, patrzcie, odwraca się na mnie, o, nawet ode mnie, bo mam po prostu y, kamizelkę jakąś odblaskową. O nie, o nie, szybko. Chwila, dobra, zejdę na dół i pomyślę sobie, jakby nic się nie stało, ale wiem, że to ten, to ten koleś coś kombinuje nad moimi sobowtórami. E, dzień dobry, o, pan zupę tutaj przygotował?
Tak, tak, e, jednak ogórkowa jest niestety, pomyliło mi się trochę. Myślałem, że spaghetti, ale wczoraj zjadłem spaghetti. Ale nieważne, proszę jeść tutaj i proszę, proszę usiąść i zjeść.
Ha? Mhm. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Ale bardzo dobre, co? O, moja żonka tak dobrze gotuje, wie pan. Bardzo dobrze, bardzo dobrze akurat.
Dziękuję, dziękuję.
I co, mam nadzieję, że smakowało.
E, Smakowało, ale pani, żo- pana żonki nie ma, coś to jest podejrzane. Co pan tam, y, coś, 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 bo ja byłem w toalecie u góry, co tam w ogóle się dzieje?
Pan pójdzie tutaj ze mną do góry, a nie, jednak, jednak proszę, zapraszam tutaj, pan pokaże naj, największe wydobycie diamentów.
A, dobra, co mi pan pokaże? O, naprawdę? Z chęcią z panem pójdę w sumie, no.
Naprawdę, proszę, zapraszam. O, jeśli, jeśli wy chcecie z nami zobaczyć największe skupisko diamentów, już teraz kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem z czerwonego przycisku na szary.
O, dobra.
Pan pójdzie tutaj. O, widzi pan tą auto tego, tego suwa?
A gdzie to jest? To jest tutaj? O tak w środku miasta? No co pan mówi?
No tak, tutaj, proszę zobaczyć.
To jest tutaj?
Tak, to jest tutaj. To jest największe skupisko w ogóle diamentów i tego wszystkiego. Ja tutaj zabieram ogólnie.
O, o, ślisko tutaj coś. Oła, gdzie ja jestem? Ej, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę.
Proszę pana, proszę pana, pan...
O, ja nie mogę stąd wyjść, co ty mi tu wrobiłeś?
Pan, proszę pana, ja pana nigdzie nie wrobiłem.
Co ty mi wrobiłeś?
Ja teraz dzwonię po policję, bo pan ogólnie e, sam to wszystko wykombinował. E, ja już tutaj dzwonię po policję.
Jak to?
Tak być nie może, tak być nie może. No nie wierzę, żeby pode mnie się podszywać, coś tu jest nie tak. Halo, policja, policja, coś tu jest nie tak. Halo, policja.
Halo, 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 halo.
Tutaj, tutaj, proszę pana, jakiś pies za panem wybiegł. Tutaj, proszę pana, halo, halo, to ja, to ja Laki, to ja Laki, maka, maka, ma...
Halo, o dobrze, już jadę, już jadę, już jadę, już jadę, ja już jadę, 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 jestem. Co tu się stało, proszę pana? Przecież, ej, Laki, przecież ty byłeś tutaj w środku w więzieniu. O co tu chodzi?
Pan zobaczy, ja nie byłem w środku więzienia, bo ja tutaj yy, nie miałem stać, ale tutaj osoba, która się we mnie przemienia i robi złe rzeczy.
Jak to? Co to za, co to jest za pan? Co to za pan? Jakie złe rzeczy? O co tu chodzi? To ty tutaj złe rzeczy robiłeś.
Proszę pana, pan pójdzie za mną, panie policjancie, pan wsiądzie to w, tą, w te auto i ja panu pokażę jego, jego może dom.
Dobrze, dobrze.
Proszę zawrócić.
Dobrze, zawracam, zawracam. Niech pan mnie prowadzi tutaj, no.
Y, On ma tam ogólnie transformator wymiany. On się przemienia we mnie i robi ze mnie klona i sobie steruje moją osobą.
Co pan mówi? Nie, no to niemożliwe. Jak ja mam tu panu uwierzyć? To nie wiem. Co pan gada? Przecież to, jak, to jest jakieś magiczne rzeczy niemożliwe.
Steruje moją osobą, naprawdę, proszę tutaj zobaczyć, co tu jest napisane, pan przeczyta na głos.
Co pan tu mówi? Pokój transformacji. Masz rację. Ale o co tu chodzi?
No właśnie. Panie policjancie, tu jest nie tak.
O, co tu drugi? Trzeci ty? Trzeci ty tutaj jesteś? O co tu chodzi?
No i właśnie, a, a te wszystkie złe rzeczy, co, co on robi, to co pan myśli, że to ja robiłem, prawdziwy Laki?
Zamiana w laki? Aj, przepraszam, że ciebie zwątpiłem, przepraszam. Normalnie, no, aj, no nie wiedziałem. No nie, przepraszam cię, Laki. Dobrze, zajmiemy się tamtym panem, tą maszynę też zaraz konfiskujemy. Dobrze, to nie przeszkadzam tutaj, ja idę. Przepraszam najmocniej jeszcze raz za wszystko.
Ojejku, dobrze, że pan chociaż zrozumiał to, co ja miałem na myśli, a nie, a nie jakieś w ogóle tutaj jakieś inne rzeczy. Pan pomyślał sobie, że ogólnie ja jestem, jestem osobą, która nie rozumie tego i nie wiem, o co jej chodzi. Być nie może. O co tutaj chodzi? Ja muszę zobaczyć tą, tą, te, tego maszynę.
Co tu się dzieje? Chwila. Co to przed wejściem stoi? Jakaś miniaturka? O, znaczy y, miksturka, nie miniaturka. Chwila, ta, mi, ta miksturka gdzieś mnie prowadzi. Cały czas tutaj do pokoju. Ej, chwila, klikam tutaj guzik, yy, klikam, znaczy... O, <gasps> zniknąłem, zniknąłem. O, zamieniłem się w G-Playka. Ej, G-Playk, ty jesteś tym samym G-Playkiem co ja? Ja cię. Przed chwilą byłem Lakim, kogoś klona widziałem tutaj Lakiego, a teraz zamieniłem się w G-Playka. O ja cię, ale śmiesznie. Dobra, w takim razie idę do domu. Tak jakbym normalnie szedł do domu, wracał po szkole do domu. Idę do G-Playa, zobaczyć co tam u niego. Życie. Jestem pod domem G-Playa, jako G-Playek. Ale śmiesznie. O nie, ciekawe. Zobaczymy, czy G-Playek jest u siebie w domu. Jak ja jestem G-Playkiem, to co, w końcu będzie dwóch G-Playków? O, ale tutaj ozdoby. Ja cię, patrzcie, G-Playek tutaj jest.
Ale jestem głodny.
Ja cię, co on tu robi? Przecież jestem, ja wyglądam tak samo jak ja. Ej, sobowtór mój, nie, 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 dobra, niech mnie nie widzi, niech mnie nie widzi lepiej. Zobaczymy. Przecież jak G-Playek mnie zobaczy w takim, że t- tak samo wyglądam, to nie będzie zbytnio wesoły. To w takim razie piję potkę na niewidzialność. <gasps> Jest, udało mi się.
O, właśnie już wróciłem ze szkółki.
Dobra.
Dobra, rzucę sobie, rzucę sobie tutaj plecaczek.
Teraz trole. Patrzcie, plecaczek sobie zrzuci.
Okej. A, jestem głodny, jabłuszko sobie zjem. Niam, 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 niam. Ja sobie zjem jabłuszko. Dobra, idę chyba coś w sumie nagrać. Co to jest? Ej, co tu jakiś dirt robi? O co tu chodzi? Halo? O nie, muszę...
Ktoś mu nabrudził w domu, patrzcie.
O nie, jak to gplay zobaczy, jak to gplay zobaczy. Chyba butów, kurczę, chyba butów nie wytarłem, zapomniałem je ściągnąć, tyle błota narobiłem. Dobra, czekajcie, wysprzątam to szybko, wysprzątam. Dobra, idę zobaczę, co tam ci jakiś tata, tata nowy film wrzucił na YouTube'a.
Ja cię.
Dobra, zobaczę.
Patrzcie, G-Play tutaj idzie. Ciekawe, gdzie on pójdzie, jak u góry nie ma w ogóle schodów. O nie, żeby on tutaj nie podszedł. Dobra.
Dobra, idę, idę się. Dobra, przebiorę koszulkę, bo dzisiaj W F miałem, się tak spociłem w ogóle. Ej, jak tam, jak tu pójdę do mojego pokoju? Halo, gdzie są schody? Halo, coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak, o co tu chodzi?
Szybko, chować się, chować się, chować się, chowamy się.
O nie, o nie. Dobra, coś tu się dzieje, zaczynam się mocno martwić. Dobra, schodzę na dół, schodzę na dół, dobra.
Szybko, dobra. Mamy tutaj zupę G-Playka. Teraz mu zupę tą przygotujemy i podamy jakby, jakby ogólnie ktoś mu od, ugotował od nowa. Ugotował od nowa normalnie, patrzcie, patrzcie na to. Niszczymy komputer i zupka.
Ej, co? Zupka? Ale pyszna zupka, nie mogę się oprzeć, dlaczego?
Szybko, dobra, uciekamy, udało.
Jak to się stało, że ona tu jest?
Udało nam się trollować, jest!
Mmm.
Niam. O co tu chodzi?
O, nie widać mnie. Całe szczęście, że mam ogólnie e, wiadro z mlekiem. O, patrzcie, G-Play tutaj. Ej, G-Play, G-Play, słyszysz mnie? G-Play, G-Playek!
Halo! Laki? Co ty tu robisz? Co?
To nie ja, Laki, to ja, G-Playek.
G-Playek? G-Playek? Co ty? Co? Co? Laki, ty jesteś G-Playkiem? Jesteś mną? Jak ty to zrobiłeś? O co tu chodzi?
Normalnie nie wiem, normalnie nie wiem.
To ty cały czas mnie te żarciki robiłeś? Co? O co tu chodzi?
Serio, to ja żarciki ci robiłem, ale chodź, wytłumaczę ci po wszystko podczas trasy.
Ej, nie wierzę, nie wierzę.
Chodź, chodź, chodź.
Nie wierzę, nie wierzę, o co tu chodzi.
Chodź, G-Playek, pójdziemy do szkoły i wytłumaczę ci podczas y, przerwy.
Ale po co mamy iść do szkoły? Laki, co ty gadasz?
No jak do szkoły jesteś ty G-Playkiem, ja jestem G-Playkiem, to musimy iść do szkoły, bo jesteśmy małolatami.
No do... <laughs> Dobra, ziomeczku, idziemy do szkoły w takim razie.